Cześć drodzy pacjenci, witamy Was serdecznie. Dzisiaj wykonujemy mezoterapię preparatem N C T F sto trzydzieści pięć H od marki Filorga. Witamy Was z Laurą.
Witam serdecznie.
Preparat N C T F sto trzydzieści pięć H to mezoterapia, którą możemy wykonywać w formie mezoterapii igłowej lub mezoterapii mikroigłowej, na to na przykład przy użyciu dermapena, ale o tym opowiadały a lub pewnie opowiedzą Wam nasze panie kosmetolog. Sam preparat N C T F to mieszanina kwasu hialuronowego, witamin, aminokwasów, składników mineralnych i innych składników odżywiających skórę właściwą, do których serdecznie Was zapraszamy. Taki e, cykl, który daje bardzo fajne efekty, to pięć zabiegów co dwa tygodnie. Natomiast później możecie tego typu zabiegi wykonywać Państwo powiedzmy raz w miesiącu, raz na dwa miesiące celem podtrzymania e, nawilżenia Waszej skóry e, oraz szeroko pojętej rewitalizacji. U Pani tak naprawdę skupiamy się głównie na okolicy oka, aczkolwiek ampułka ma trzy mililitry, więc na pewno zostanie nam coś na resztę twarzy. Obserwujcie nasz profil na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia. Hej!
Pa!